Jako że skończył się 2025 rok i zaczął się kolejny, to czas na podsumowanie dodatków do The Sims 4, które wyszły właśnie w poprzednim roku. Czyli standardowo, tradycyjnie robimy sobie odcinek, w którym będę budować tylko z dodatków, które wyszły w 2025 roku do The Sims 4. Także jesteśmy już na parceli, w punkcie Gibi, czyli w mieście jednym z trzech, które doszło właśnie w 2025 roku do The Sims 4. Stwierdziłam, że tutaj zrobimy sobie po prostu zwykły, normalny dom, bo wiadomo, że w Nordhaven lub w tym mieście z czaru natury, którego oczywiście nie pamiętam nazwy, tam raczej te domki albo będziemy musieli zbudować kamienicę, albo taki bardziej czarodziejski dom, taki bardziej wróżkowy, dlatego stwierdziłam, że wybierzemy sobie takie normalne, wiecie, miasto. W sumie rzadko to buduję na odcinkach, a całkiem to miasto jest fajne, dlatego tutaj sobie właśnie coś zrobimy na parceli 40 na 30. No i pewnie zastanawiacie się, ile rozszerzeń do The Sims 4 wyszło w poprzednim roku i były to 3 dodatki i uwaga, 18 kolekcji, z czego 6 w sumie było takich ubraniowych, a 12 budowlanych, czyli daje to 18, no ale dwie z nich jakby były jeszcze takimi pomieszanymi kolekcjami, które miały ubrania i rzeczy do budowania. Szczerze nie wiem, co o tym myśleć, nie wiem, mam wrażenie, że trochę tych kolekcji jest za dużo i na przykład szkoda, że pakietów jednak nie dodają z powrotem, że nie ma żadnych akcesoriów nowych, no kurczę, nie wiem czemu po prostu zapomnieli o tych rozszerzeniach. Ale jeżeli w sumie chodzi o jakość tych kolekcji i jakość tych dodatków, bardziej właśnie kolekcji, to uważam, że naprawdę one są na wysokim poziomie, na przykład w 2024 roku, no nie były one tworzone przez twórców modów, dlatego były trochę gorsze, a teraz naprawdę są fajne. Ale dobra, nie przedłużając, robimy domek, robimy najpierw bryłę i postaram się, żeby w tym domu z każdego właśnie rozszerzenia była jakaś rzecz dodana. Dobra, słuchajcie, na razie mamy coś takiego. Wydaje mi się, że spoko jest to kształt. Jeszcze nie wszystkie okna dałam, ale jak widzicie, zrobiłam tutaj takie szyby zamiast normalnego pomalowania tutaj tych ścian. No co prawda to nie jest żadnego dodatku, to jest z podstawki, ale po prostu bardziej mi to pasowało niż dodanie takich zwykłych okien, ale tutaj na pozostałe ściany na pewno już zwykłe okna pójdą. No i tak, jestem ciekawa, czego najbardziej będę dzisiaj używać, czego najwięcej będę używać. No już widzę, że z przygody wzywa, no już troszeczkę dużo tych rzeczy użyłam, ale to też dlatego, że chciałabym, żeby to po prostu wyglądało w miarę dobrze i w miarę pasowało do tego otoczenia, w którym właśnie jesteśmy. No i jeżeli podczas dzisiejszego odcinka zobaczycie jakiś fajny dodatek, to przypominam Wam o tym, że macie 5% zniżki z kodem SIMDORA przez 2 AO na EA App, jeżeli będziecie coś kupować. Dobra, tak, będziemy mieć dwa balkony, będziemy mieć tutaj wejście, do tego wszystkiego właśnie będą okna. Tu się zastanawiam jeszcze, czy by nie zrobić jakiegoś komina, to też fajnie by wyglądało. Zrobilibyśmy to sobie może tutaj na trzy kratki, wtedy nie byłoby tak pusto w tej części. No powiem szczerze, jestem pod wrażeniem tej bryły. <laughs> Naprawdę mi się udała i naprawdę mi się podoba. Także co, przechodzimy teraz albo do środka, albo zrobimy teraz ogródek. Szczerze mówiąc, to ja bym trochę chciała w tym ogródku poszaleć, to może od tego zaczniemy, bo na pewno, znaczy w sumie nie wiem, czy na pewno, chciałabym chyba zrobić takie jeszcze osobne pomieszczenie, osobny budynek tutaj na tej parceli, żeby dać tutaj fajne grille, ponieważ mamy dwa do wyboru, właśnie z kolekcji i chyba, znaczy nie wiem, który jeszcze wybrać, ale ten mi się mega podoba i ten też.
Więc jeszcze sobie ten dom może przesuniemy po prostu cały. O, wiem, co jeszcze tutaj by było spoko. Wiecie co? Basen. Jakby tutaj dać basen. Albo nawet, wiecie co, poszerzyć tą część. Może ja te schody na razie usunę i po prostu poszerzę wszystko, co tutaj mamy i na tym właśnie, na tej części zrobimy ten basen. Tak jakby na tym tarasie będzie to takie otwarte. I tutaj jest jeszcze idealne miejsce na to, żebyśmy dali tą wannę z hydromasażem. Tylko że właśnie jeszcze chyba to wszystko przesunę i ten basen trochę przesunę w tę stronę. Albo może nie tutaj, może jednak tu to zrobię. Dobra, słuchajcie, naprawdę zaczyna to wyglądać fajnie. Nie wiem, czy tutaj jeszcze nie zrobić kolejnego balkonu, ale może się opamiętam, może się powstrzymam. Także tutaj będzie ta wanna z hydromasażem, tutaj właśnie będzie basen i bym chciała jeszcze to wszystko zamknąć i żeby tutaj było przejście jedynie z tej strony. Ej, mega spoko wygląda ten dom. Dobra, słuchajcie, na razie tak wygląda ten taras. Jeszcze nie wiem, co z tym basenem. Na razie dałam tutaj tą zjeżdżalnię i tutaj postawiłam miejsce na grilla razem ze stołem. No i tutaj właśnie jest ta część z wanną z hydromasażem. Resztę ogrodu bym chciała zostawić na później, ponieważ chciałabym przejść teraz do środka, wydzielić tutaj pomieszczenia i zacząć robić w środku to. Sporo miejsca tutaj mamy, także no sporo tych pomieszczeń też będzie tutaj. Zastanawiam się, czy by tutaj nie zrobić może, wiecie co, takich kręconych schodów, które by były właśnie tutaj i zrobić tutaj taką antresolkę. To też byłoby spoko. Wydaje mi się, że w tym miejscu akurat to fajnie wygląda. Tutaj, gdzie są te schody, tutaj byśmy jakieś pomieszczenie wydzielili i tak samo tutaj na górze. Dobra, tutaj byśmy usunęli tą część i wygląda to w miarę spoko. Jak to wygląda tutaj? Ej, ładnie to wygląda. Fajnie, że te schody tutaj są. Pierwszy raz nie miałam problemu z umieszczeniem schodów. No ja nie mogę po prostu w to uwierzyć. Myślę, że tutaj zrobimy taki większy salon, właśnie gdzie będzie kominek. Tutaj damy jakieś szafki. Do tego wszystkiego. Właśnie nie wiem, no podzieliłabym jeszcze tą przestrzeń jakoś, chyba że po prostu dać jakieś kolumny. No i zostają mi dwa pomieszczenia na dole, jeszcze nie wiem na co je przeznaczymy i brakuje mi też łazienki. No chyba że tutaj byśmy po prostu zrobili łazienkę w takim razie taką mniejszą, albo nawet po tej drugiej stronie, nie wiem jeszcze, bo to można podzielić przecież ten pokój. Także tu byłby jakiś, nie wiem, pokój gościnny, tutaj gabinet, toaleta, no i gdzieś potrzebujemy wcisnąć kuchnię. Tutaj no raczej stół bardziej by mi pasował przy tych oknach. Na razie dam taki. No to co? Kuchnia by musiała być gdzieś jakoś tak. A jakaś taka mała będzie. No dobra, będzie tutaj, tutaj będzie przejście do tego gabinetu pod schodami, no i damy jakąś wyspę kuchenną i po prostu dwie pary drzwi tutaj będą. I ogólnie problem jest taki, bo kuchnia to jest chyba niestety najgorsza część, którą tutaj stworzymy, bo tutaj wydawało mi się, że ten dom będzie fajny i będzie fajny, nowoczesny, wszystko pasujące do siebie, ale przecież nie mamy kuchni z niczego innego niż z czaru natury. Z tych dodatków, które doszły, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądać, ale myślę, że nie będzie zbyt to ładnie wyglądać. No i jeżeli chodzi o górną część, to mamy trzy sypialnie. Tak, mamy trzy sypialnie, to jest jedna taka główna, która ma też balkon, tutaj jest druga, tutaj jest trzecia. W sumie wszystkie są takie dosyć duże. Tutaj mamy łazienkę, a ta łazienka, która jest tutaj, to będzie przeznaczona do tego, żeby tutaj była przyporządkowana do tej sypialni, chociaż moglibyśmy też tą łazienkę podzielić i zrobić garderobę osobną, ale to jeszcze zobaczymy. Kurczę, ten pokój jest taki wielki trochę. Chyba że na przykład dla dwójki dzieci byśmy zrobili tą sypialnię. Też tak można Poczynić, zrobić. Niestety nie mam zbytnio fajnych drzwi, jeżeli chodzi o wnętrze, no bo mamy albo takie, albo jakieś takie, wiecie, po prostu jak na balkon, tutaj z jakimś szkłem kolejnym, no te jeszcze mogłyby być, ale chyba mi nie pasują, te bardziej mi pasują tutaj. No niestety, musimy sobie jakoś radzić. O nie, i teraz tutaj mi się nie zmieszczą te drzwi, bo tutaj została ta jedna kratka. Dobra, ja po prostu sobie skrócę w takim razie łazienkę. Znaczy zmniejszę sobie łazienkę, albo o tak nawet zrobię. I tutaj będą te drzwi. A w ogóle co ja za kolor wybrałam? Czemu ja nie wybrałam tego ciemniejszego? Ten ciemniejszy jest ładniejszy. I w ogóle te schody moglibyśmy też przyciemnić. No szczerze to zdecydowanie wolałabym, żeby tutaj były panele, ale jakoś tak strasznie mi się to wszystko zlewa, dlatego zastanawiam się, czy by nie dodać tutaj betonu, ale tylko w te miejsca właśnie do tego pomieszczenia największego w tym domu, tylko że właśnie w takim chyba ciemnym kolorze to zostawię albo takim. Dobra, chyba ten szary bardziej mi się tak podoba. No i tutaj zostawiłam miejsce na to, żeby dać kominek. Och, tych kominków to wiecie co, mamy sporo i wszystkie są naprawdę ładne. To jest w ogóle hit, że te wszystkie kominki, które tutaj są, naprawdę są przepiękne. No dobra, może oprócz tych z czarów natury, chociaż też są ładne, ale akurat nie do takich wnętrz, ale chyba sobie weźmiemy taki kominek, wiecie co? On jest naprawdę ładny. Tutaj zawiesimy sobie telewizor, ale resztę kominków też bym chciała użyć. Na przykład, nie wiem, dać tutaj jakiś jeszcze kominek na górę do sypialni. Planowałam ogólnie ten dać, ale ten jest zdecydowanie ładniejszy. Dobra, ale ja bym chciała wrócić. Sorry, że tak przeskakuję po tych pomieszczeniach i po tych częściach, ale chciałabym zobaczyć, czy jednak będzie coś z tej kuchni. Dobra, powiedzmy, że wybiorę ten kolor. Czy my w ogóle mamy lodówkę? Mamy na szczęście lodówkę, jakąś normalną. Mamy też kuchenkę, która niestety jest z odzysku, więc ja muszę sobie wpisać tutaj te cheaty, te kodziki, żebym miała tą normalną kuchenkę. Weźmiemy sobie ją po prostu w białym kolorze, no chyba że w czarnym w sumie. Nie wiem, kurczę, czy czarny, czy biały? Nie wiem, szczerze, nie potrafię się zdecydować. Na razie damy biały, jak mi się nie będzie coś podobać, to sobie spróbujemy z tym czarnym. Dobra, dałam tutaj takie łuki. Nie wiem, czy to ładnie wygląda, tak szczerze. Ta kuchnia w ogóle jakoś tak mi tutaj nie pasuje, no ale dobra. Co jeszcze można tutaj dać? Można dać stołki barowe. To sobie właśnie wezmę mniej więcej takie, jakie tutaj są krzesła. Te krzesła i ten stół fajnie w tym miejscu wyglądają. Nie będę też dawać tutaj żadnych zasłon, ale kurczę, ta kuchnia coś mi tutaj, no nie pasuje mi ona, chyba że ja może jeszcze takie spróbuję dać. Może takie szare sobie weźmiemy te szafki. Tamte miały trochę więcej takiego koloru, charakteru. Dobra, ja robię tą kuchnię, a się okazało, że przecież ja zlewu nie dałam żadnego, bo <laughs> nie wiem, zapomniałam po prostu. Także chyba dam tutaj na tą wyspę kuchenną. Tutaj dałam jakieś miejsce do ciasteczek, właśnie jakieś dekoracje z tych kuchennych szpargałów, bo to jest właśnie jedna chyba z moich ulubionych tych kolekcji, która wyszła w tamtym roku. Tutaj dałam jeszcze jakieś takie półeczki, bo jakoś mi się nie podobały te szafki, te, które są właśnie z czarnatury, które wisiały na tej ścianie. Były jakieś takie zbyt masywne były i nawet okapu nie miałam, więc po prostu nie będę tego dawać. Będzie taka mała półeczka tutaj nad tą kuchenką. Tutaj może jeszcze jakąś taką wagę dam i jeszcze takie po prostu taką tacę.
Myślę, że całkiem spoko to wygląda i wiecie co, jeszcze sobie teraz przypomniałam, że jakieś urządzenia kuchenne też mamy, czyli na przykład tutaj do koktajli, jakieś do fabrykatora słodkości, jakieś czajniki, ekspres do kawy, sporo tych rzeczy całkiem jest właśnie, ale chyba postawię na mikrofale po prostu. Nie mamy niestety kosza na śmieci, ja ten kosz po prostu dam taki duży. Na razie go tutaj postawię, żeby o nim nie zapomnieć. Tutaj jeszcze zawiesiłam takie dwie lampy, te same, nad tą wyspę kuchenną i teraz przejdźmy może już do tej części. Chociaż nie, wiecie co, jeszcze jakiś dywan byśmy mogli dać, ale to chyba dam po prostu tutaj dywan. Tutaj do tej jadalni, czy on będzie trochę ciemniejszy? Chyba trochę ciemniejszy bym dała, bo te meble są ogólnie takie trochę jasne, aż za jasne. Dałam też taką drabinkę, półeczkę, to sobie tutaj właśnie jakieś zaraz roślinki dam. Chociaż nie, wiecie co, zamienię tą lampę, tą jedną sobie sprzedam, ale nad tą wyspę kuchenną dam sobie te takie mniejsze, znaczy mniejsze, te takie bardziej <laughs> do kuchni, ja bym to nazwała. Teraz to ładnie wygląda też, ale tutaj bardziej mi właśnie pasowała ta lampa, a nie chciałam ich dawać więcej, bo byłoby ich troszeczkę moim zdaniem za dużo. Tutaj jeszcze w kąt sobie naszej szklarni, ja bym to tak nazwała, postawię jeszcze takie dwa kwiatki i to by było chyba z tej części na tyle. No nie jestem do końca zadowolona z tej kuchni. Co wam mam powiedzieć? No nie są to moje ulubione meble do kuchni. Jestem trochę taka smutna z tego powodu, że musiałam ich używać. Szkoda, że po prostu w tamtym roku nie udało się jakichś takich ładniejszych tych mebli dodać na przykład w kolekcji, ale dam sobie jeszcze tutaj dywanik na podłogę, bo jakoś tak pusto jeszcze jest. No i dobra, robimy teraz tą część i mam pytanie, czy ja mam jakieś fajne szafki? Czy ja mam jakieś fajne regały? Ej, mam! No tak, przecież te są idealne. Dobra, ja już jestem zadowolona. Ja bardzo je lubię i tutaj właśnie chciałam tak zrobić taką całą ścianę z takich regałów. Nie wiem, czy jeszcze w tym kolorze to zostawię. Może trochę byśmy nawiązali do tego, co jest tam, bo tam są takie jaśniejsze meble w sumie. Tą kanapę chyba zostawię, tylko że zmienię też jej kolor na taki, no może nie biały, ale taki beżowy, troszeczkę ciemniejszy. Dobra, praktycznie cały ten salon już jest skończony, tylko jest tak trochę pusto w nim, z tego względu, że jest dużo miejsca, a mało mebli, chociaż i tak całkiem dużo ich dałam, tych mebli, tylko widzę, że teraz mi się te drewna nie łączą troszeczkę. O dobra, to jest teraz to samo drewno, to jest to samo drewno, te trzy rzeczy, tutaj te dwie właśnie. No, wygląda to całkiem fajnie, trochę ten kominek może ma też inne drewno, ale nie jestem w stanie wszystkiego dopasować idealnie. Idealnie tak jakbym chciała, także będzie takie coś. Jeszcze tutaj zawiesiłam lustro przy wejściu i chcę tutaj dodać stolik, tylko że właśnie znowu oczywiście musiałam coś skopiować i mi się usunęły te wszystkie filtry. Może taki na kółkach dam tutaj stolik, bo ani na dwie kratki mi się nie zmieści, a takiego ładnego na jedną kratkę nie mam, także będzie taki w sumie do kuchni, bo to jest właśnie do kuchni z przygody wzywa, ale myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Dobra, jeszcze mam gramofon, mogę gdzieś tutaj go wstawić, aczkolwiek nie mam do końca teraz gdzie. Niby tak dużo miejsca zostało, a wcale nie, bo tutaj mogłabym jedynie to dać, ale też jakoś tak mi się to do końca nie podoba, mogłabym go dać też tutaj pod okno, ale też mi się tak do końca nie podoba, bo jakoś tak krzywo stoi i weź tu bądź po prostu mądry. O, te krzaki są ładne. Tylko czy nie są za duże trochę? Żeby trochę więcej tutaj właśnie było zieleni. Tutaj tak delikatnie sobie je postawimy po obu stronach kominka, tak trochę z dupy stoją, <laughs> ale w sumie Niech będzie. Jeszcze mam w sumie akwarium, tylko że no tak do końca nie mam gdzie tego postawić. Tutaj by pasowało, gdyby nie te schody, albo gdyby nie te drzwi w sumie, bo te drzwi bardziej mi tutaj przeszkadzają w tym, żeby to dać, ale chyba znajdę miejsce na to, żeby dać to na górę, o na przykład tutaj. Jeszcze zobaczymy, czy to tutaj zostanie. No i tak, została nam na dole łazienka i te dwa pomieszczenia. Stwierdziłam, że zrobimy jeden taki gabinet, taki zwykły. Zwykły gabinet, w którym jest właśnie biurko, ale do drugiego gabinetu chciałabym dać już jakąś rzecz, typu właśnie robienie garnków, bo zastanawiałam się jeszcze nad siłownią, ale ja myślę, że w sumie rowerek do ćwiczeń moglibyśmy dać na któryś z tych balkonów. Wydaje mi się, że ten byłby lepszy. Weźmiemy sobie taki mały rowerek, tutaj postawimy i tutaj będzie można właśnie sobie poćwiczyć, pojeździć, od razu pooglądać tutaj widoczki, tam mamy widoczki na sąsiadów, na rzeczkę i te sprawy. Myślę, że całkiem spoko pomysł, a właśnie tutaj zrobimy sobie te garnki. W sumie jedna z popularniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o dodatek dochodowe hobby i całkiem przydatna i całkiem płacowa, w sensie po prostu drogie rzeczy z tego wychodzą, więc myślę, że spoko. Tutaj już jednak do tego pomieszczenia i w ogóle do pozostałych chciałabym dodać zwykłe takie panele. Od razu sobie na górę może je dam, do każdego pomieszczenia. I dobra, na razie to wygląda w ten sposób. Także jest miejsce tutaj do robienia garnków, jest piec do wypalania i tutaj dodałam jeszcze taki stolik razem z różnymi tutaj akcesoriami do robienia tych garnków. Mamy też tutaj jakiś wazon właśnie wytworzony, no i do tego jakieś krzesło, żeby można było sobie tutaj usiąść, lampka. Chyba nie będę tych okien też zasłaniać, bo naprawdę ładnie one wyglądają, tylko jeszcze na tą ścianę bym chciała coś zawiesić. Myślę, że w sumie takie obrazki moglibyśmy dać, albo tutaj nawet jeden taki zawiesić. O, i takiego neona. Pięknie. Dobra, to może tutaj będzie wisieć, a tego neona damy tutaj nad tym piecem do wypalania. No i pięknie. I przechodzimy teraz do łazienki. Kurczę, ja w ogóle przed odcinkiem nie sprawdziłam, czy my mamy do na pewno każdego pomieszczenia tutaj rzeczy, ale czekajcie, bo sobie przypomniałam, że przecież łazienka z klasą wyszła w tym roku. Znaczy nie w tym roku, tylko w poprzednim, bo już mamy właśnie 1 styczeń. Także będziemy mieć wszystkie rzeczy na 100%, tylko że te łazienki będą prawdopodobnie wyglądać bardzo podobnie, <laughs> bo będziemy mieć te same rzeczy. Na przykład kibel, no nie będę używać tego kibla, wiadomo, ani tego, bo wolałabym użyć tego. Ale wiecie co, tak sobie myślę, że tutaj chyba zrobimy tak czy siak po prostu toaletę, bo tutaj będzie łazienka, tutaj też będzie łazienka, albo może prysznic po prostu wstawię, a żeby była kolejna łazienka, żeby się simowie nie zabijali. Dobra, zrobimy jednak łazienkę typową. I tak by właśnie ta łazienka wyglądała i przechodzimy dalej i tutaj już właśnie zrobimy taki zwykły gabinet. Zwykły gabinet, ale jeszcze pomyślałam, że w sumie możemy gdzieś pianinko tutaj dać, czyli zrobić nie dość, że miejsce na komputer, to właśnie żeby było coś do grania na instrumentach i w sumie gitarę też mamy, więc możemy to wstawić. Tak teraz mniej więcej patrzę na te wszystkie dodatki i szczerze to chyba nie użyłam niczego z kryjówki Kasanowy, dlatego postanowiłam, że tutaj będą wisieć te takie plakaty, w sensie nie plakaty, tylko koszulki w ramkach i chyba z gamingowej wygody też niczego nie użyłam, tak przynajmniej nie pamiętam. O, z Sekretnego Sanktuarium też mogłam niczego nie użyć i właśnie z gamingowej wygody, właśnie z tych pierwszych kolekcji, które w ogóle wyszły. Z Wiejskiego Przedsionka na pewno jakąś rzecz dałam, myślę, że to jeszcze jest przed nami. No i z domu SpongeBoba, ale to już akurat weźmiemy... A nie, mamy przecież akwarium, ale tu są dwie Dwie te różne kolekcje, więc dom SpongeBoba, a dziecięcy pokój SpongeBoba to po prostu zrobimy sobie pokój dla dzieci. Chciałabym, żeby po prostu z każdej kolekcji coś było, także z gamingowej wygody na pewno będzie ten kwiatek i ewentualnie może jakieś książki tutaj zaraz dam. Wiecie, z czego jeszcze nie dałam? Z warsztatu Majsterkowicza niczego. Ja może jeszcze na chwilę wrócę, po prostu tylko to będę sobie filtrować. A nie, no co ja gadam, przecież ja mam kuchenkę i mikrofalę z warsztatu Majsterkowicza. No nie są to typowe rzeczy z warsztatu, ale właśnie są odrestaurowane, więc powiedzmy, że po prostu to... No dobra, to jest po prostu z tej kolekcji, co ja w ogóle się tłumaczę. Także no co, idzie w miarę dobrze, wydaje mi się. Nie wiem, co więcej tutaj dać, dlatego wstawię tutaj po prostu fotel jeszcze do tego gabinetu i możemy przechodzić do góry. Uwaga, zrobiliśmy cały dół, jej! I teraz właśnie przechodzimy tutaj do góry. Od razu ja sobie tutaj pomaluję ściany w tym korytarzu. O, oczywiście pomalowałam z tymi szybami, które wcześniej dałam, no bo przecież nie może być inaczej. Tutaj dam trochę jeszcze cegiełki, żeby wszystkie te ściany nie były takie ciemne. Chyba zostawię to akwarium, podoba mi się, jak ono wygląda, tylko coś na tym balkonie bym jeszcze dała. Wiecie jeszcze nad czym się zastanawiam? Zastanawiam się nad tym, czy by nie zrobić jakichś donic. W sensie donice tutaj moglibyśmy na balkon dać, ewentualnie zrobić jeszcze jakąś taką osobną szklarnię, ale nie wiem, czy nie za dużo by tego było już na tej parceli po prostu. Więc chyba po prostu właśnie dam takie donice zrobione z dochodowego hobby, w sensie z tego dodatku, a tutaj damy sobie jakąś półeczkę, albo nie, półeczkę sobie, wiecie co, damy tutaj i tutaj będą te roślinki, którymi będą mogli się simowie zajmować, czyli damy sobie z czaru natury właśnie te donice, tylko może w jakimś ładniejszym kolorze. I tutaj ja sobie kwiatki po prostu posadzę i tutaj one będą sobie rosły, no i pięknie. I tutaj jeszcze taką kolejną donicę dodałam też fotel. No i co, to by było chyba na tyle właśnie z tego korytarza. Tutaj jeszcze jest taka dekoracja, ale ja bym ją sobie może jeszcze powiększyła, aż do taki wielki łuk. Albo nie, ona w ogóle tutaj nie pasuje. W sensie jest po prostu za mała na tą ścianę, także przewieszę ją tutaj, a tutaj dam sobie jakiś obraz. W takim razie, drodzy widzowie, przechodzimy teraz do sypialni pierwszej i tej głównej. Oczywiście moje ulubione łóżko musi się tutaj pojawić. I tak bym je wybrała, bo jest najładniejsze, ale no muszę powiedzieć, że to moje ulubione. <laughs> I bym chciała na pewno tutaj coś właśnie z sekretnego sanktuarium dać i będzie to toaletka. Umieszczę sobie jeszcze ten taki organizer na biżuterię za chwilę na tym. No i potrzebujemy jeszcze jakiejś szafy, ale w sumie tą toaletkę moglibyśmy dać właśnie tutaj, gdzie jest tak dużo szyb, lepsze oświetlenie do malowania się, wiadomo. I tutaj damy sobie szafy. O, ho, ho, no tak, z wiejskiego przedsionka dawno nie korzystaliśmy. W sumie w ogóle w tym domu. Znaczy po prostu tych szaf nie było, dlatego to jest idealna okazja, żeby z nich skorzystać. Ale chyba wezmę je sobie w czarnym kolorze. Szkoda, że one nie mają takiego drewnianego koloru. Jakby one miały drewniany kolor, taki jak na przykład ta toaletka, to ja bym była po prostu w niebie. Ale niestety nie mamy takiego czegoś, więc musimy dostosować to, co mamy. Więc myślę, żeby tą toaletkę jeszcze zmienić na kolor czarny, ale to łóżko chyba sobie takie brązowe już zostawię. Ten kominek zmieniłam sobie na taki czarny kolor i słuchajcie, nie wiem, gdzie go dać. A może jakbym ten kominek trochę większy dała? On jest naprawdę ładny, Ale coś za dużo miejsca mi tutaj zostało. Chyba żebym te drzwi przesunęła właśnie jakoś tak i tutaj dała ten kominek, ten co mamy w salonie jeszcze raz. W sumie ładny, trochę więcej miejsca zajmuje. I tutaj byśmy dali po prostu jakieś krzesło. Dobra, tak chyba zrobimy. Niestety, chciałam tamten użyć, ale się nie uda to. Tutaj jeszcze dałam lustra na ścianę nad tym łóżkiem i chyba możemy przejść teraz do tej części z powrotem na ten balkon, na który postawiłam wcześniej ten rowerek. Chyba zmienię sobie go na czarny kolor. W sumie co ja jeszcze mogę tutaj dać? Nie wiem, te hantle, one są takie trochę za duże. Dobra, tylko ten rowerek będzie w takim razie. Ale jeszcze mamy do zrobienia tutaj tą łazienkę. Zapomniałam, że tu będzie łazienka i dałam wcześniej na to przypadkiem te panele. Może bym dała w czarnym kolorze te kafle. Damy sobie to jasne drewno, które było w tym pokoju wcześniej, ale na inne ściany. W sensie nie na wszystkich ścianach będzie to drewno, będą znowu te szare kafle, czy tam czarne. A nie, to miało być czarne, nie szare. Dobra, mamy kolejną łazienkę gotową, ona jest bardziej w takich ciemnych kolorach. Tutaj mamy wannę, są dwie umywalki, do tego wszystkiego tutaj jest taka ścianka z tych ścianek, które są z łazienki z klasą, do tego tutaj jest toaleta razem z obrazem i dekoracjami. Także mamy kolejny pokój gotowy i może od razu bym przeszła do zrobienia tej łazienki. W tej łazience raczej zmieszczę tylko prysznic, ona ma trochę dziwny kształt niestety. No dobra, to ten prysznic ja chyba będę musiała i tak dać tutaj przy oknie, z tego co widzę. Tutaj by było najlepiej to zrobić, też może w takich ciemniejszych kolorach to zrobię. Tutaj w tym miejscu dam toaletę, a tutaj akurat będzie idealne miejsce na to, żeby zrobić umywalkę. I okej, kolejna łazienka gotowa i słuchajcie, zostały nam dwa pomieszczenia i tutaj będą dwie sypialnie i na pewno w jednej z nich chciałabym wstawić dwa łóżka i te dwa łóżka chciałabym wziąć no, z tego SpongeBobowej kolekcji, tylko że jedna jest taka, a druga jest taka. Ja nie wiem, z czego ja używam rzeczy, tak szczerze. Tutaj bym po prostu może wzięła dwa takie same łóżka. Te są chyba w najładniejszym kolorze. Dobra, to czekajcie, ja po prostu wyłączę sobie wszystkie filtry i na razie poszukam rzeczy z jednej kolekcji, dziecięcego pokoju na przykład. No to widzę, że już łóżka mam i właśnie akwarium. Tutaj mamy jakiś regał. To akurat tą szafkę możemy sobie dać, ale jeżeli chodzi o ten dom SpongeBoba, no to ja nie wiem, czy ja coś chcę tutaj stąd. Może ewentualnie tą lampę? No nie jest to zbyt ładna kolekcja. Nie wiem, będą tu fani SpongeBoba po prostu mieszkać czy coś. Dobra, taki fotel jeszcze mogę dać nadmuchany. No to ogólnie chyba już ze wszystkich kolekcji skorzystaliśmy, tak samo z dodatkami, ale teraz należy właśnie jeszcze ten dom dokończyć, żeby fajnie wyglądał. Dobra, nie wygląda źle wcale ten pokój. Myślałam, że będzie gorzej, tak szczerze. Jeszcze bym chciała tutaj dać dywan. No ten dywan w sumie też mógłby być. O, może nawet taki kolorowy sobie weźmiemy. Damy sobie tutaj obok tych łóżek. Przy jednym łóżku stoi to pudło na zabawki, przy drugim stoi ta komoda z już przygody wzywa. Tak samo tutaj mamy dwa biurka, kolejną komodę i jest ten też fotel. Damy sobie jeszcze zasłonkę na to okno. No i w sumie jakieś dekoracje jeszcze by się przydały tutaj dziecięce. Nie wiem, czy coś jeszcze, jakieś zabawki będę dawać. W sumie moglibyśmy tutaj na przykład dać jakiegoś misiaczka, jakąś maskotkę. Akurat w róg pokoju to się zmieści, ale w sumie no takie coś na przykład już mi się nie zmieści, więc to sobie podarujemy. W sumie powiem szczerze, że ten SpongeBobowy dodatek pasuje trochę do tej przygody wzywa, bo mamy wiosło na przykład z przygody wzywa, mamy jakieś dopływania, jakieś obrazki, no a wiadomo, że SpongeBob dzieje się pod wodą. Chociaż nie, no to pływanie na wodzie niż a nie pod wodą. Dobra, Nieważne. Skończyliśmy chyba ten pokój. Fajnie on wygląda całkiem. Nie jest taki przesadzony, jeżeli chodzi o tego SpongeBoba. I przechodzimy do ostatniego pokoju. No tutaj jest takie wąskie przejście. Nie podoba mi się to do końca, ale no w sumie nie wiem, czy to... No moglibyśmy w sumie w tej łazience zrobić normalną ścianę. Że zrobić to w ten sposób. Czy to by lepiej wyglądało? Kurczę, chyba tak. <laughs> Nie wiem, czemu od razu na to nie wpadłam. Tylko zrobiłam jakąś taką na ukos ścianę. Ja w ogóle rzadko robię na ukos ściany, bo mi się one po prostu nie podobają. No tak czy siak tutaj zostaje jedna kratka na przejście, ale zdecydowanie lepiej po prostu wygląda ta łazienka wtedy. A wiecie co ja tak sobie myślę teraz? Że jakbyśmy zmienili układ tej łazienki, <laughs> żeby tutaj był prysznic teraz w tej wnęce. Nie wiem, czy nie lepiej by było to tak zrobić. Tutaj w ogóle teraz zauważyłam, że mi w lustro włazi ten zlew. Tutaj dalibyśmy sobie te ręczniki, tutaj by była umywalka i tą toaletę bym trochę przesunęła w lewą stronę. No i pięknie. Teraz zdecydowanie lepiej to wygląda. No ale dobra, wracając do tego pokoju, tutaj sobie prawdopodobnie... Oj, co ja zaznaczam? No i tutaj w tym pokoju, w tej sypialni prawdopodobnie chcę wstawić podwójne łóżko. Tutaj jest idealna wnęka, żeby dać szafę. Nie wiem, to jakiś pokój dla nastolatka może byśmy zrobili czy coś. Chociaż nie wiem, może być w sumie taki zwykły pokój. Tylko zastanawiam się, czy biurko, czy szukać miejsca na biurko. Moglibyśmy w sumie tutaj dać biurko. Tutaj będzie to łóżko będzie, no i w tej wnęce właśnie szafa. Na przykład w takim niebieskim kolorze. Pościel też jest niebieska i może niebieskie biurko, tylko że ono jest trochę w średnim kolorze, jeżeli chodzi o ten niebieski. Dobra, to będzie takie białe, trudno. Dobra, wiecie co? Tak sobie myślę, a może jednak na zielono to zrobimy. Zielony jakiś taki ładniejszy jest, jakoś tak bardziej do mnie to przemawia, żeby zrobić taki pokój. No trochę on jest, szczerze mówiąc, nieustawny, to znaczy gdybym może miała tak łóżko, może bym tak postawiła, ale ta głupio wygląda z drugiej strony, z tej strony. Z drugiej strony, z tej strony, tak, to bardzo mądre to, co powiedziałam. Nie no, tutaj musi stać to łóżko, bo inaczej mi się nie podoba. Nie no, nie wiem, co tutaj dać do tego pokoju, bo takie bezpłciowy jest ten pokój. Może ja dam, nie wiem, gitarę zieloną po prostu. Tutaj trochę łóżko przesunęłam bardziej w stronę szafy. Nie mam, szczerze mówiąc, pomysłów już. Nie, zupełnie nie mam pomysłów. Po prostu będzie to taki pokój. Powiedzmy, że ktoś ma hobby poza domem. Lubi sobie na gitarze pograć, ale lubi sobie na przykład też tutaj łukiem postrzelać. Także tutaj będzie łuk po prostu na dworze. No nie mam pomysłu, naprawdę nie mam pomysłu, co tutaj jeszcze mogłabym dać. Ten układ tego pomieszczenia jest fatalny, ale to by było właśnie na tyle z tego domu. Ja jeszcze bym chciała oczywiście zrobić tutaj ogród, ale wydaje mi się, że już Wam po prostu pokażę w podsumowaniu, jak ten ogród wygląda i właśnie nie będę Was zanudzać tym, że sobie krzaczki stawiam, także widzimy się już za chwilę. No i dobra, słuchajcie, mamy już gotowy ten domek, wygląda on w ten sposób. Tutaj jeszcze zrobiłam taką wydeptaną, powiedzmy, ścieżkę do ogrodu. Mamy tutaj oczywiście coś dla dzieci, czyli zamek do zabawy, tutaj mamy też huśtawki oraz ognisko, dużo kwiatów, żywopłot i drzewa. Jeżeli chodzi o tą część, to nic praktycznie się tutaj nie zmieniło, oprócz tego, że dałam takie miejsce na śpiwory, chyba to są śpiwory, tak mi się wydaje. No i w sumie właśnie tak by się prezentował ostatecznie dom z rozszerzeń, które wyszły w 2025 roku.